W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O wspaniali wspomożyciele, zesłani nam w momentach szczególnych utrapień, trosk i nieszczęść, proszę Was, szczególnie Ciebie, święta Katarzyno Aleksandryjska, patronko dziewic, uciekamy się do Was, modląc się za ludzi młodych. Dajcie im wytrwanie w czystości, zarówno tej fizycznej, jak i duchowej. Chrońcie ich przed pokusami ciała, aby bezmyślnie im nie ulegali. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.